W tym tygodniu same niespodzianki. Moi drodzy, tutaj mam taki obraz. Troszeczkę przebija, troszeczkę już przebija z drugiej strony, ale nie widać szczegółów. Pod koniec tego rozważania pokażę Wam kolejny obraz, który tutaj zostanie umieszczony w mini studio i też krótko opowiem dlaczego. Obraz przepiękny, obraz, który ma wielkie, wielkie znaczenie. Witam wszystkich serdecznie, zapraszam, moi drodzy, na dzisiejsze rozważanie. Zapraszam do tygodniowego postanowienia. Bardzo Wam dobrze poszło postanowienie w tamtym tygodniu. Byliście obecni, za co dziękuję, z czego się cieszę, że chcecie tak tę wiarę rozwijać, a najbardziej to cieszy się Pan Bóg, Matka Najświętsza, że te wartości, które Pan Bóg dla nas zostawił, czyli Słowo Boże, że i dla Was są tak ważne. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Tobie powierzam wszystkich, którzy są zebrani dzisiaj na uczcie przed śniadaniem, którzy przychodzą po nową łaskę, po nową treść, po nową nadzieję. Tobie powierzam tych wszystkich, którzy już są tutaj od dawna. Proszę Cię, dobry Boże, aby te korzenie, które już są głęboko zapuszczone w Twoje słowo, aby były trwałe, aby były zdrowe, aby się nie zaczęły psuć w wyniku tego, że ktoś pomyśli, to już może wystarczy, już jestem na tyle silna, na tyle silny, że nic już więcej nie potrzebuję. Całe życie się rozwijamy. Całe nasze życie jest wędrówką i każdy odcinek, każdy krok jest ważny, ponieważ zawodnik może się przewrócić przed metą, chociaż był cały czas pierwszy, może się potknąć, przewrócić przed metą i przegrać pierwsze miejsce. Panie Boże, Tobie też oddaję tych wszystkich, którzy są od niedawna. Proszę Cię, abyś ich gorliwość, zapał także błogosławił i umacniał. Tobie, dobry Boże, zawierzam wszystkich, którzy są tutaj dzisiaj obecni. Czynię to przez niepokalane serce Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii, Ewangelia z poniedziałku 17 tygodnia zwykłego.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, jest większe od innych jarzyn i staje się drzewem. Także ptaki przylatują z powietrza i gnieżdżą się na jego gałęziach. Powiedział im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w 3 miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. To wszystko mówił Jezus tłumom w przypowieściach, a bez przypowieści nic im nie mówił. Tak miało się spełnić słowo proroka. Otworzę usta w przypowieściach, wypowiem rzeczy ukryte od założenia świata. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, jest większe od innych jarzyn i staje się wielkim drzewem, tak że ptaki przylatują z powietrza i gnieżdżą się w jego gałęziach. Moi drodzy, metoda małych kroków, droga tej małej, prostej, codziennej świętości i codziennego wzrostu. Jakie to jest ważne, żeby nie lekceważyć tych drobnostek, żeby nie lekceważyć tej codziennej modlitwy, tego westchnienia do Pana Boga, żeby nie lekceważyć rozważania Słowa Bożego, także i tutaj, na tej uczcie przed śniadaniem, czy wieczorem, na wieczorniku, czy przy innych okazjach, które na pewno macie, które są pod ręką, bo ktoś powie, no jeden raz, drugi, trzeci, czwarty opuszczę modlitwę, nic się takiego nie stanie. Raz czy dwa razy opuszczę mszę świętą, nic się takiego nie stanie. Moi drodzy, tutaj chodzi o naszą mentalność, o nasze nastawienie, bo właśnie mamy ten obraz ziarna i czasami to może widzimy, kiedy też z tym się czasami my, księża, zmagamy przy kościołach, przy zabytkach, kiedy jest jakiś mur kościelny, czy jakaś wieża kościelna i gdzieś tam wpadnie jakieś nasionko, czy gdzieś tam z góry, z jakiegoś drzewa wiatr w górę wywieje i ono potem spadnie i gdzieś tam znajdzie troszkę wilgoci Albo jakiś mech, czy tam coś, no to ziarenko jakiegoś drzewa. Albo jest tak, że jakiś ptak gdzieś tam opuści, z dziobu poleci. I widziałem taki kościół w Polsce, gdzie takie była wieża, czy jest ta wieża kościelna bardzo dużego kościoła. I wpadło ziarno i zaczęło tak wzrastać, wzrastać i rozsadzać wieżę. I to się stało niebezpieczne, trzeba było reagować. I popatrzcie się, my możemy mieć fundament wiary, ale jeżeli zaczniemy od tej strony negatywnej dopuszczać te ziarenka wątpliwości, ziarenka rozleniwienia, ziarenka takiej pewności, że już jestem mocna, mocny, nic mi więcej nie potrzeba, to te ziarna tych chwastów będą tak się rozrastały, że będą powoli to, co jest silne, rozsadzały. Na pewno, moi drodzy, trzeba mieć tutaj ogromną czujność i wrażliwość, ale także od tej strony dobrej mamy coś małego, małe ziarenko, a wyrasta na wielkie drzewo. Ale po pierwsze jest dostrzeganie tego, co małe i wartościowe, a nie lekceważenie tego, że z tego nic nie będzie, a po drugie czas, cierpliwość, systematyczność. I właśnie ta każda uczta przed śniadaniem, każdy wieczornik, każdy twój pacierz, każda twoja zdrowaś Maryjo, którą wypowiadasz, każda koronka, każde litanie, każda msza święta, spowiedź, to są te ziarna, które tworzą piękny ogród, który owocuje, z którego korzystasz owoców ty, korzysta twoja rodzina, korzystają twoi bliscy i garną się do ciebie, tak jak te ptaki, chcą do ciebie przychodzić. I niech twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie Boże, pomóż mi wzrastać w wierze. Panie Boże, pomóż mi wzrastać w wierze. I moi drodzy, niespodzianka, czyli obraz, który się tutaj pojawił w naszym mini studio. Uwaga, uwaga, uwaga. Święty Maksymilian Maria Kolbe, tak żeby był dobrze widoczny. Od dawna mi zależało na tym, żeby ten obraz tutaj był obecny, dlatego taką panią artystkę poprosiłem o namalowanie, także bardzo dziękuję osobom, które ten obraz ufundowały. Dlaczego Maksymilian? Ponieważ, no tak jak dzisiaj też współcześnie błogosławiony Carlo Acutis, Maksymilian też jest patronem spraw ewangelizacji. Tutaj mamy trzy egzemplarze rycerza Niepokalanej, oczywiście medalik Niepokalanej, różaniec.
Tutaj te kolory męczeństwa, czerwony i biały, czystości, lilie. Tu są też takie symbole lilii i czerwonych róż. I mamy rycerza Niepokalanej w języku polskim, łacińskim i japońskim. Maksymilian wtedy, jeszcze przed II wojną światową, on widział ogromną potrzebę zagospodarowania mediów przez wartości duchowe, przez wartości i treści ewangelizacyjne. I dlatego mamy rycerza w języku japońskim. Maksymilian popłynął, wyruszył do Japonii, aby tam, w tym kraju, szerzyć cześć Matki Najświętszej i przez Maryję prowadzić ludzi do Jezusa Chrystusa. I tam w Japonii, w tym japońskim Niepokalanowie jest to jego dzieło, które można zobaczyć. Święty Jan Paweł II, kiedy chciał się wybrać do Japonii, to powiedział, że między innymi dlatego, żeby zobaczyć dzieło świętego Maksymiliana. To jest patron, wiadomo, wielki święty, męczennik, człowiek, który ofiarował życie za drugiego, za potrzebującego, ale także ten naprawdę ewangelizator i człowiek, który miał wizję, który patrzył do przodu i miał świadomość tego, że media będą odgrywały w świecie, tutaj prasa, radio, inne media, że będą odgrywały w świecie ogromną rolę i będą miały wielkie znaczenie. I teraz, moi drodzy, mamy internet, poprzez który docieramy do wielu. I też są tutaj ci święci po to, żeby ich wstawiennictwo nam towarzyszyło. Też, bo czasami pytacie, dlaczego są takie różne ogłoszenia. To są odpowiedzi też na prośby konkretnych ludzi. Po raz kolejny jest organizowana pielgrzymka do Japonii właśnie śladami świętego Maksymiliana Marii Kolbego, aby zobaczyć jego dzieło od 9 do 18 października tego roku. Jak ktoś będzie zainteresowany, to pod koniec będą na ten temat wiadomości, informacje, także pod numerem telefonu 504 189 508, ale uwaga, zapisy do końca lipca. Zatem jeszcze zostało kilka dni na zapisy. Niech święty Maksymilian Maria Kolbe wspiera nas wszystkich w dobrym korzystaniu z mediów i także niech nas zachęca do takiej aktywności, do takiej twórczości, żebyśmy ten świat medialny, wszyscy jako uczniowie Pana Jezusa, przemieniali w duchu Chrystusowej Ewangelii. Jeszcze raz bardzo dziękuję osobom, dzięki którym ten obraz tutaj się znajdzie. Święty Maksymilianie, módl się za nami. I moi drodzy, tutaj za chwilkę, chyba zaraz, o tak tutaj Z jednej albo z drugiej strony ukaże się wczorajszy wieczornik, 10 minut, jak ktoś ma czas, zachęcam do wysłuchania, do rozważenia tych treści. Jutro, moi drodzy, będzie kolejna niespodzianka, a od środy to już na całego. Na cały dzień. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.